Szesnasty odcinek cyklu Sportowo na Żywiecczyźnie, czyli wspólna akcja portalu Żywiecki dwadzieścia cztery i Sportowy Żywiec. Naszym gościem dzisiaj jest goszczący w Żywcu na koncercie walentynkowym Andrzej Sikorowski, lider zespołu Pod Budą, dziś występujący z Grzegorzem Turnauem w koncercie Pasjans na dwóch. Ale nie będziemy mówić o muzyce tym razem, tylko o sporcie, bowiem pan Andrzej jest wieloletnim kibicem. Mieliśmy okazję nawet wspólnie pracować w redakcji Sportowego Tempa, to rok dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Tak, stare dzieje. Ja tam jeszcze zajmowałem się pisaniem felietonu cotygodniowego. No ale jak mówię, to dla prasy nie tylko codziennej, ale dla prasy także tej periodycznej przyszłe, przyszły nie najlepsze czasy i, i Tempo musiało jakby w pewnym momencie zrezygnować ze swoich ambicji. To też ja przestałem bawić się w felietonistykę sportową. To nie znaczy oczywiście, że sportowi nie poświęcam sporo uwagi, bo, bo jestem zapalonym kibicem. Siedzę przed telewizorem, staram się śledzić wszystko to, co się dzieje dokoła, to co jest ważne. Sam w miarę możliwości próbuję ten sport uprawiać, mimo że to nie ma oczywiście nic wspólnego z żadnym wyczynem, ale jak jest...
Tenis ziemny.
Tak, tenis ziemny, łyżworolki, pływanie w, w czasie wakacji. Nie, nie jeżdżę na nartach, więc w zimie jestem trochę, trochę upośledzony, ale to staram się przekładać na spacery i takie inne rzeczy.
Zdaje się, że Andrzej Mleczko szczerze zazdrości umiejętności pływania.
Ale Andrzej Mleczko sam nieźle pływa, więc on nie powinien zazdrościć mi umiejętności pływania, zwłaszcza że on, on się wychował, Andrzej się wychował pod Tarnobrzegiem. Jego ojciec był szefem bodajże jakiegoś dużego gospodarstwa ry-, rybnego i jego dzieciństwo wypadało gdzieś nad stawami, także Andrzej z wodą był od dziecka oswojony i on bardzo przyzwoicie pływa. Miałem okazję to sprawdzić, bo byliśmy kiedyś na wakacjach w Grecji i widziałem, że się bez żadnych obaw zapuszczał dość daleko w, w, w morze i dobrze sobie z tym radzi.
Z artystów uprawiających sport wspomnimy bliskiego sercu przecież Andrzeja Zauchę, kajakarz.
Tak, Andrzej był kajakarzem, zresztą nawet miał pewne sukcesy. Nawet gdzieś, nawet gdzieś grozi, groziło mu, no to śmieszne powiedziane, miał szansę nawet do szerokiej kadry olimpijskiej się w którymś roku dostać. No ale potem estrada zdecydowała o, o, o wyborze drogi życiowej i odłożył wiosło, wziął do ręki mikrofon.
Wśród artystów była, nie chcę powiedzieć plotka, ale wręcz anegdota na temat waszych rozmów ze świętej pamięci Markiem Grechutą, kiedy zaczynaliście rozmawiać o piłce nożnej, analizując tabelę od ekstraklasy po C-klasę.
Tak, ale to już za, za sprawą Marka, który rzeczywiście zajmował się sportem w sposób bardzo taki, bym powiedział, pasjonacki. Należał do ludzi, którzy sport czuli i którzy nim byli zafascynowani, dlatego on potrafił studiować tabele niskich jakichś lig, i rozgrywek A, B czy C klasowych. Mało to potrafił wymieniać zawodników, którzy tam grali, a to już dla mnie była wyższa szkoła raczej jazdy, dlatego że ja tak dogłębnie się tym nie zajmowałem i potrafiłem wiedzieć, co się dzieje na ławce rezerwowych drużyny, której kibicowałem, ale trudno mi było mówić, co się dzieje na ławce rezerwowych Płaszowianki, Kabla, czy, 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 czy nie wiem, czy, czy drużyny z Zabierzowa. A Marek rzeczywiście potrafił się tym zajmować.
Panie Andrzeju, wszyscy kojarzą pana jako kibica Wisły, ale zaczęła się miłość do futbolu od Garbarni.
Znaczy ja, ja w ogóle, ja w ogóle się, wie pan, moja młodość przypadła na czasy, w których nie było takich podziałów. Myśmy sobie kibicowali różnym klubom, ale to nie, nie, to nie znaczyło, żeśmy te inne lekceważyli, albo że do nich byliśmy nastawieni wrogo. <clears throat> I ja sobie przypominam, że jak przychodziła sobota, niedziela, to ja potrafiłem iść na mecz, pojechać na mecz do Nowej Huty, a potem iść na Wisłę i Cracovię i jeszcze właśnie na, na Garbarnię. Ja pamiętam jeszcze stadion Garbarni z krakowski drewniany, który tak, na Ludwinowie, który bardzo przypominał stare angielskie futbolowe stadiony.
Na Ludwinowie.
To był stadion bez bieżni, boisko dotykało niemal trybun. No i atmosfera była bardzo taka, bym powiedział, tak, taka familijna, wszyscy się tam znali. To był Garbarnia, to był taki pupil dzielnicy. Ja pamiętam, jak Garbarnia tam potrafiła ogrywać znacznie mocniejsze teoretycznie od siebie zespoły. To był świetny klub. Kibicowałem więc kiedyś Garbarni, a potem już od, od, od prawie wczesnych klas podstawówki kibicowałem Wiśle. Co nie znaczy, że nie przyglądałem się temu, co się dzieje na Cracovii i dzisiaj nawet odpowiadam na, na pytania, jakbym sobie życzył, żeby wyglądało piłkarstwo krakowskie, albo jakbym sobie życzył, żeby, żeby się plasowały drużyny krakowskie, to zawsze mówię, że chciałbym, żeby Wisła była mistrzem Polski, a Cracovia wicemistrzem. Bo, bo ja Cracovii dobrze życzę. Ja bym chciał tylko, żeby ona była gorsza od tego klubu, który jest bliski mojemu sercu, ale to nie znaczy wcale, żebym chciał, żeby ona się, żeby ten stadion spłonął, tak jak wielu pewnie różnych kibiców nawiedzonych by chciało, albo żeby, nie wiem, żeby się tym zawodnikom stała krzywda.
Ale ta Wisła na chwilę wyrządziła zadrę w sercu. Nie tyle Wisła, ile jej kibice.
Wie pan, ja myślę, że to jest osobny rozdział i dlatego to jest to coś, co mnie do współczesnej piłki zraża. I to jest nie tylko kwestia tego, co ostatnio słyszymy i czytamy w mediach, czyli że wielkie pieniądze, jakie są w piłce nożnej, generują zjawiska patologiczne, takie właśnie jak przekupstwo, jak, jak szwindel i okazuje się, że to jest na wielką skalę.
W pewnym momencie zaczynam się zastanawiać, czy jako kibic, taki wierny kibic, myślący takimi sportowymi kategoriami wprost, czy mnie ktoś nie robi w konia po prostu, czy ja nie jestem oszukiwany. Mam uzasadnione prawo, żeby podejrzewać, że mecze o wielką stawkę są ustawione i że, że w takim razie zachodzi podstawowe pytanie, czy, czy warto ściskać kciuki i czy warto się przejmować tym, co się tam dzieje na boisku. A mimo wszystko kibic to jest ktoś, kto się jednak irracjonalnie zachowuje i jak przychodzi mecz ważny, tak jak, jak wczoraj na przykład mecz dla Polaków nie powinien mieć znaczenia, prawda, jeżeli gra Borussia Dortmund z, z Szachtarem, ale, ale przez to, że tam jest udział Polaków, no to człowiek na to patrzy i przygląda się, jak grają inni, jak to wygląda, jaki to ma poziom.
Szachtara.
Zwłaszcza że jesteśmy w przeddzień no, ważnych dosyć wydarzeń, bo przed nami mecz z Ukrainą i powiedzmy sobie szczerze, że nie chcę używać wielkich słów, ale to jest przecież mecz o wszystko, bo jak my z Ukrainą przegramy, to szanse na wyjście z tej grupy bardzo maleją, zdecydowanie maleją.
Przed nami mecz eliminacji.
A po dotychczasowych próbach sił, no, wygląda to bardzo nie, niedobrze i powiem, że, że jestem w złym nastroju po obejrzeniu meczu z Irlandią, bo to nie jest kwestia że tego, że my przegrywamy z jakąś średnią drużyną europejską mecz sparingowy, tylko mm, ja zaczynam odnosić wrażenie, że nasi zawodowcy zbliżyli się do zawodowców y, światowych jedynie tym, że się ładnie wytatuowali. Natomiast cała reszta leży kompletnie, no i to jest przykre.
Z Andrzejem Sikorowskim o piłce nożnej byśmy mogli rozmawiać godzinami. Natomiast wracając do początku naszej rozmowy, koniec lat dziewięćdziesiątych, początek lat dwutysięcznych, to jeszcze był taki sport romantyczny, ja to tak kojarzę, gdzie była taka jeszcze rywalizacja bez tych wielkich pieniędzy. Teraz jak patrzę na przykład na siatkówkę kobiet, to jest jakaś pełna profesjonalizacja, komputery, różne inne rzeczy. To nie zabija tej idei.
No, sport profesjonalny, w który są zaangażowane pieniądze, zabija w ogóle ideę, dlatego że przede wszystkim to jest sport, który jest paradoksalnie nastawiony przeciw organizmom tych, którzy ten sport uprawiają. Wystarczy popatrzeć na dziewczyny, które biegają na nartach, na, na tenisistów, którzy w wieku trzydziestu lat bardzo często nadają się na wózek. No trzeba sobie zadać podstawowe pytanie, gdzie kończy się sport i związana z tym przyjemność z, z tego wyczynu, a gdzie zaczyna się bardzo groźny dla zdrowia wyścig o pieniądze. No i boję się, że odpowiedź będzie, będzie, będzie dość ponura. No, jak mówię, mnie przy sporcie trzyma to, że, że jestem kibicem i że to mam głęboko gdzieś we krwi, bo zdrowy rozsądek czasami mówi, daj sobie chłopie z tym spokój.
Jesteśmy w Żywcu. Czy Andrzej Sikorowski ma jakieś sportowe skojarzenia z Żywcem?
Ho, czy ja mam jakieś sportowe skojarzenia z Żywcem? Oprócz tego, że Że to jest, że to jest miejsce, w którym, w którym są górki, prawda? O tak, kiedyś, kiedyś mieszkał tutaj trener naszych narciarek w Żywcu. Nie, w Suchej Beskidzkiej, przepraszam.
W Suchej Beskidzkiej.
W Suchej Beskidzkiej, nie w Żywcu.
Ale na przykład Marek Motyka grał w Wiśle.
A tutaj, ale ja tego nie wiedziałem, to tego nie wiedziałem. No to, no to już jakieś skojarzenie.
Koszarowa Żywiec grała z Wisłą w Pucharze Polski.
Tak, to, pra-, to prawda. No jeżeli Motyka grał w Wiśle, no to akurat tę postać pamiętam z boiska, więc, więc bardzo dobrze, a, a potem przyglądałem się też jego losom jako trenera i przecież wiem, że w dalszym ciągu się zajmuje piłką nożną w, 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 w czynny sposób, ucząc młodych, co też nie jest łatwą sprawą.
No właśnie, jakie oczekiwania sportowe na ten rok, jakie życzenia? Mamy początek roku, więc możemy sobie pożyczyć.
No ja trzymam kciuki za, za przede wszystkim za Justynę Kowalczyk, bo nadchodzą Mistrzostwa Świata i to <clears throat> i za naszych skoczków, ponieważ jest szansa, że, że się za, dobrze zaprezentują, a przecież w przyszłym roku mamy olimpiadę w, zimową i, i, i mówi, mówi się przecież bardzo dużo na temat inwestycji, jaką Gruzini robią, jakąś zupełnie niewiarygodne pieniądze są tam zainwestowane, więc to może być bardzo piękna olimpiada. No, mam nadzieję, że, że uda nam się zakwalifikować do, do mundialu. No i jeżeli tak się stanie, no, no nadciąga liga, prawda, która bardzo się interesująco zapowiada, dlatego że obserwuję, że większość drużyn, które w sezonie jesiennym bardzo dobrze sobie radziły, no będą miały problem, ponieważ pozbywają się zawodników, czy też ci zawodnicy te drużyny opuszczają. No, niepewny jest los Polonii Warszawskiej, która przecież szła jak rakieta do przodu, a teraz okazuje się nie ma na wypłaty dla czołowych zawodników. Co będzie z Wisłą, bardzo mnie interesuje, co będzie z Górnikiem Zabrza, któremu w jakimś sensie kibicuję, bo trenuje Górnik Adam Nawałka, który przecież kiedyś grał w Wiśle i którego znam osobiście i bardzo bym mu dobrze życzę, no ale te, teraz znowu powstaje problem, bo uciekają chłopaki z, z Górnika. Sport ma tę jedną miłą rzecz, że jest nieprzewidywalny i że nie ma takiego czasu, w którym można by powiedzieć, że będzie tak, a nie inaczej. To jest cały czas niespodzianka i pewnie dlatego nas przy sobie trzyma.
W czerwcu ubiegłego roku Andrzej Sikorowski został dziadkiem. Czy marzeniem jest, żeby Róża miała jakieś sportowe aspiracje, czy może bardziej muzyczne po mamie i po dziadku?
Nie, ja, ja będę, jeżeli, jeżeli dożyję młodości Róży, to będę stawał na głowie, żeby Róża nie była ciamajdą. To znaczy ja, ja będę starał się, żeby Róża jeździła na nartach tak, jak jeździ moja córka, żeby pływała tak, jak dziadek pływa. Natomiast nie myślę, żebym kiedykolwiek widział swoją wnuczkę na arenach zawodowych, bo, bo to nie jest właściwa droga dla dziewczyny.
Czyli Róży życzymy estrady, a dziadkowi emocji na...
Róży, Róży życzę zdrowia. Estrada to, to jest też ciężka zabawa.
Dzięki wielkie.